Witam, z tej strony Rafhart. W dzisiejszym odcinku zobaczymy, jak kalkomanie firmy Mistercraft do Pantery sprawują się w połączeniu z wodą. One tutaj mamy jak gdyby jeden arkusz, a później jest, znaczy to jest, to był jeden cały duży arkusz. Ja tutaj wziąłem te polskie, zamoczyłem przed chwilą je w, po prostu w letniej wodzie. Nie mam pod ręką modelu pancernego, więc mam tutaj testowy, testowego Hawkera, gdzie tutaj ten fragment został już pokryty, został pokryty lakierem bezbarwnym, błyszczącym. Sięgnę sobie jakiś, tutaj jeszcze to zamoczę, sięgnę sobie jakiś kawałek tutaj jeszcze pędzelka, gdzie spróbuję to nałożyć. One schodzą ok, także nie ma problemu tutaj ze schodzeniem, zobaczcie. Przemieszczają się dobrze, przemieszczają się dobrze. I teraz jeszcze dla tych, którzy, którzy są ciekawi, jak to wygląda, jeśli chodzi o płyny do kalkomanii. Tu specjalnie, specjalnie nałożyłem na tą wypustkę. Zbiorę teraz tutaj nadmiar wody. O, widzicie, tu jest, tu jest to i pod ręką akurat mam, znaczy wiadomo, że to może być inny ten, ale mam akurat Ultra Decal Fix od Miga, bo ostatnio test robiłem tego płynu. Więc zaraz sobie tylko tutaj jeszcze, o, zrobimy tak. Chociaż może jeszcze podłożymy, żeby to w miarę prosto było, żeby to nie spływało nam. I zalejemy to. Zalejemy tutaj to kalkomanie właśnie płynem od Miga. Ok, mamy zalane. Dobrze, i co jeszcze może, jak już mamy tutaj drugi, drugie oznaczenie, to też może je użyjemy. Ok. Możemy użyć je gdzieś tutaj z boku. Tak. I znowu tutaj, jeżeli mamy jakiś nadmiar wody, dookoła zbieramy ten nadmiar wody. Przypominam dla początkujących, że jak gdyby między naklejką a, a tutaj tym papierem jest warstwa kleju, który, który powoduje to, że ona się przykleja. I teraz spróbujemy jeszcze, zobaczę, co tutaj mam pod ręką, jeśli chodzi o płyny do kalkomanii. Pod ręką będzie słabo, dobra.
Ok, na kalkomanię tutaj mamy jeszcze płyn od Wamodu, bardzo silny. A tutaj mam jakiś... Dobra. Więc tak jak możecie zaobserwować, Decalfix z lewej strony, z prawej strony Wamod. No widać, że raczej ta, ta kalkomania tutaj nie jest nie jest brana za bardzo przez miga. Dobra, a jeżeli to, ma, to jest, jeżeli to jest eksperyment, to spróbujemy, spróbujemy docisnąć tą kalkomanię po lewej stronie. Spróbujemy ją ułożyć na tym kształcie, ale to chyba raczej nie wyjdzie. Raczej na pewno. Tak to wygląda. O, dobra. Tak to wygląda. Słuchajcie, no nic więcej nie wymyślę. Tutaj widać, że ten płyn Wamodu działa. Zobaczymy, jak to będzie po, po tym, jak wyschnie. Dobra, jeszcze, jeszcze dam. I zobaczymy. No nie każda kalkomania, nie każda kalkomania jest w stanie, jest w stanie tutaj, znaczy tak, inaczej. Nie wszystkie kalkomanie chcą współdziałać i pod wpływem płynów się układają na modelu tak, jakbyśmy chcieli. Jak widzicie, kalkomania tutaj potraktowana Wamodem, który jest dosyć agresywny, pojawiło się takie białe odbarwienie tutaj już. Zobaczymy, jak to wyjdzie, jak się... Teraz tego... Tak jakby Wamod troszeczkę brał tą kalkomanię, tak mi się wydaje. Zresztą możecie, możecie, możemy zrobić zbliżenie.
Wamot troszeczkę, troszeczkę się za to bierze. Tutaj odbarwienie powstało, bo to jest silny środek, także też trzeba z tym jak gdyby uważać i nakładać na samą kalkomanię, bo jeżeli dacie ten, to dacie po, poza kalkomanię wyjdzie, to widzicie, że taki biały osad się zrobi. Ale zobaczymy, może to zniknie, może to zniknie po tym, jak to wyschnie. Czyli, czyli jeżeli odczekamy dość długą ilość czasu, powinno być, powinno być ok. Zresztą możemy też tutaj, czy powinniśmy też bezbarwnym później lakierem to jeszcze zakonserwować, więc na razie zostawiamy tak jak jest i za jakąś, nie wiem, godzinę myślę, że wrócimy do tematu. Minęło już troszeczkę czasu, tak jak tutaj widzicie, niezbyt bardzo, że tutaj po prawej stronie jeszcze w miarę, tak? Tutaj jeszcze można przeprowadzić taki, takie, takie coś, że na przykład sobie przejeżdżamy paznokciem ostrożnie po kalkomanii. Z prawej strony, przypominam, był wamot. Bardzo silny, to ten biały osad, jak gdyby, który był, on już praktycznie zniknął. Dobra, więc tak to wygląda. Z lewej strony był tutaj Decalfix. On tutaj sobie nie poradził z, z tym wybruszeniem. Przypominam, że pod spodem jest takie, takie, nie wiem, to jest chyba światło, tak mi się wydaje, albo jakieś tam czujniki były. Eee, o, takie coś jak tutaj jest. Po drugiej stronie na to przyszło kalkomanie, a więc tutaj tak słabo to wyszło. Więc e, z drugiej strony tutaj ten wamot troszeczkę tą kalkomanię, e, troszeczkę daliśmy radę. Oczywiście to nie jest pełne wyschnięcie i trzeba by jeszcze odczekać jakiś czas e, i, i żeby to miało ręce i nogi. Ale tak to wygląda. E, więc kalkomanie nie rozpadły się po kontakcie z wodą. E, Wamot tutaj e, troszeczkę pomógł w ułożeniu. Kalkomania jest, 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 jest dosyć gruba, że ona się raczej nie rozpadnie, więc na spokojnie mi się wydaje, że jeśli tutaj mamy pojazd bez meritu, także to też jest, też jest plus.
Bo gdyby to był Zimmerit, to no, ta kalkomania by się na tym nie ułożyła. Zresztą jeśli chodzi właśnie o kalkomanię tutaj do broni pancernej, bardzo często możemy zrobić sobie po prostu maski i pewne rzeczy możemy sobie z tych masek wyciąć i po prostu namalować. To będzie na pewno lepszy efekt niż, niż stosowanie kalkomanii. Tyle ode mnie, jeśli chodzi o pytanie, jak tutaj się sprawują kalkomanie do Pantery z Mistercrafta. Dzięki za oglądanie, dzięki za subskrypcję i do zobaczenia w następnym odcinku.